A, bo może se pokroję, co mi tam.
Pewnie.
Pokroić ci?
Pokroić. Tata wszystko tak w domu kroi. Chleb, ziemniaki na frytki.
Ty to jak ty ziemniaki na frytki obierasz, to którędy ci obierki wylatują?
No jak tu przodem idzie kartofel, rozumiesz? Tu lecą obierki, a z tej strony frytki lecą, no.
Czyli na siedząco obierasz.
Tak. Pokroić ci?
No pewnie, tak, tylko gęściej, żebym ja nie musiał, nie?
No. To i tak, boczne też ugryzienia zrobię, nie?
Tak.
Znaczy krojenia, no. No, widzisz? Takie eleganckie zęby mam, no. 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 Od cygana przy autostradzie kupiłem, rozumiesz? Miał 3 pary za 20 złotych. Miał płyty, perfumy i zęby, rozumiesz? Perfumy, po co mi perfumy? No wiadomo, po co mi. Muzyki nie słucham, nie? A zęby myślę sobie 3 pary za 20 złotych, a są, rozumiesz, do drewna, do metalu i do spożywki. Ja teraz w domu wszystko sam mogę zrobić, rozumiesz? Ja sobie dziurę wygryzę, rozumiesz? Ja se pokroję wszystko. Naprawdę, uniwersalna sprawa, no.
Super.